<gasps> Zombie tu są! Co robić? One tu nie przyjdą.
Ale co to? Zombie boss pojawia się na horyzoncie. To super silny mutant. W poprzednich odcinkach.
A! Ach.
To koniec.
Jaki koniec? Ja nie chcę końca!
Ludziska, jeśli nie chcecie, żeby to był koniec i wyszła nowa seria, zostawcie lajka. Raz, dwa, trzy. Jesteście super! Co to za gwizd? Zombie nie spodziewali się takiej bezczelności. Zamarli w lekkim szoku. Kim była ta tajemnicza postać w czarnym płaszczu? Poznajcie Zombastera.
No i gdzie jest ta tajemnicza postać? A, człowieku, budź się! Ludzie są tu pożerani! A! Człowieku, pamiętaj, zeżrą mnie, a ty będziesz następny! A! No wreszcie, bierzcie go! Na niego, na niego, na niego! Ależ on silny! Kim jesteś? Zabójczy karzeł?
Jestem Zombaster.
Kto? Gnombuster?
Jestem Zombaster. A ty po co mnie wezwałeś?
Patrz!
Dokąd idziemy? Wygląda na to, że zabiera mnie do swojej kryjówki. To wszystko wygląda podejrzanie. To prawdziwy postapokaliptyczny bunkier.
Jeszcze jeden. Skąd wy się tu wzięliście?
Aj, dobrze, chodź ze mną.
Nie mówiąc nic, zabiera dziewczynę ze sobą.
A to kto? Nieważne, jest ze mną.
No i gdzie ten postapokaliptyczny bunkier?
Jak chcesz, idź do piwnicy.
A, to dziękuję.
Ros! Nie sądziłam, że cię jeszcze zobaczę!
Kobieto, kim ty jesteś?
To ja, Kasia. Wtedy, kiedy się przewróciłam, całe życie przeleciało mi przed oczami.
Zombie cię ugryzł?
Chodź ze mną, opowiem ci wszystko.
A może to mnie ugryzł zombie? Znasz ją?
Powiedziała, że jest Kasia.
To nie jest Kasia. Wygląda jak Katarzyna Skrzynecka.
Ros, chodź tu szybko, już ze mną w porządku.
No widzę. Co ci się stało?
Upadłam? Straciłam przytomność? Budzę się? A to gips.
A kto to jest?
To jest Zombaster. Miły gość, ale ciągle śpi.
Ta. Ma tu niezłą kryjówkę. A, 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 Zombaster, wstawaj! Są tu zombie!
Wszyscy zginiemy!
Nie martwcie się, to dźwięk mojego samochodu.
Nie zauważyłam żadnego samochodu na zewnątrz.
Racja, nie mam samochodu. To zombie, wszyscy zginiemy!
Nie bój się.
Ludzie niech swoje myślą. Okej, zamykam się. Zombaster wraca z jakimś dziwnym pudełkiem. Zombie prawie już tu są. Czas się przebrać. Zombie fashion is my profession. Co to jest? Khaki? Kocham militarny styl.
Tak, to czas na nową koszulkę. Przynieś tu swoją walizkę.
Czekaj, dlaczego to oglądasz? Po prostu to przewiń.
Nie możesz tego zrobić! Co jeśli...
Daj mi telefon! Przynieś to szybko! Oddaj mi ten telefon i przynieś walizkę.
I naucz nas, jak walczyć!
Zabieraj to, szaleństwo.
Wreszcie normalne ubranie. Co to jest? No co, kiedyś pracowałem w cyrku.
No dalej, naucz nas, jak walczyć.
Pokażę, ale tylko raz.
A niech cię licho!
Niesamowite. Okej, a teraz muszę wyjść. Ale to boli! Eee.
Wszystko z tobą okej?
Jasne, śliczna, twoja kolej.
Jesteś pewny? A ja! Ups!
To wszystko, jesteście gotowi. Ej, a co ze mną? Ja też chcę. Nie, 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 to wszystko, jesteście gotowi. <gasps> Zombie tu są! Co robić? One tu nie przyjdą.
Ale co to? Zombie boss pojawia się na horyzoncie. To super silny mutant.
Dziękuję, jakbyśmy byli ślepi. Z kim ty tak ciągle rozmawiasz? A, to lokalny nawigator Zombielandu.
A gdzie ten zombie boss poszedł?
Zombie boss jest tutaj!
Ratujcie nas!
Ratunek? Spadajcie! A, a.
Miałeś nas ochronić!
No jasne, już biegnę. Hej, spójrz!
Dziewczyny mają zanurzyć się w niebezpiecznym korytarzu, gdy nagle słyszą coś, czego wcale nie chciałyby usłyszeć. Zombuster zostanie. Nasza jedyna szansa na ucieczkę jest powstrzymanie zombie poprzez przyjęcie na siebie ciosu. W przeciwnym razie nikt nie przeżyje.
Ale czemu ja?
Ponieważ ty jesteś najsilniejszy.
Ale ja kłamałem, żeby zaimponować kobietom.
Wszystkie kobiety lubią tylko silnych mężczyzn. Silnych! Ale ja nie jestem silny! I nie chcę nikogo uratować. No chodź, chodź, dawaj, wstawaj!
Nie, ja nie chcę.
Nie! Nie chcę dać się zjeść! Ale tylko ty nam możesz pomóc. Pomóżcie, wszyscy zginiemy! Chyba powinniśmy już iść.
Może zobaczymy, co jest nie tak z Zombusterem. Banda umarlaków ściąga go na ziemię. Zrobił wszystko, co mógł. A, to lepiej chodźmy.
Na schodach czysto. Uff, mam nadzieję, że to wszystko. Tylko nie to. Już wolałbym zostać zjedzonym przez zombie bossa. Nie zniosę tego.
Może to jeszcze nie to, co nam się wydaje.
I co to? Oby nie filmik trum trum.
O nie!